No idź dalej. Czemu wróciłaś? No.
No i tu?
No, wskocz na to, tak. No. Idź dalej.
Spadnę.
No idź.
<laughs> No co?
Jezu, nareszcie tu wlazłaś. No. No, podciągnij. Jest, no. Wracaj na tą deskę. No wróć na tą deskę.
Nie mogę.
Na tą deskę, tą, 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 tak. Tą, tą. No.
Spokój się.
Strasznie się z tobą ciężko rozmawia. No.
Krzyczysz na mnie.
Bo zamulasz.
Nie! Spadłam!
Boże, nie mogę.
<laughs> No co?
Nie.
Gdzie to było?
Może ty kręć.
Nie.
O, ja cię. No. Obniżyłem ci. Bardziej się nie da.
Muszę ty kręcić. Gdzie mnie to denerwuje, że ktoś tak zmienia ten.
No bo podchodzisz do, do tego kręcioła. No czemu ty tutaj nie wejdziesz? Nie, nie, nie mogę. Idź, ty będziesz kręcić. Tak nie ogarniasz, co się dzieje. Idź, kręcić będziesz. Słyszysz?
Nie mogę tym kręcić.
Możesz. E, trzeba nacisnąć.
Nie mam takiego przycisku.
No ale... No. No stań tak, żeby był. No. Aha, bo tu musi... Musisz mi oddać postać. Zmieniaj postać, ale już.
Tak mi powie.
Nie ten przycisk. Możesz przestać wszystko naciskać? No, teraz zmień postać znowu.
No jest. Mogę być nim.
Zmień postać. Zmień postać.
No.
No, zmień postać, a nie naciskasz wszystko.
No, którym to było?
No, tak jak wcześniej.
No to ten nacisnęłam.
Nie, nie ten. Masz zmienić pomiędzy tymi postaciami, które istnieją już. Jezus.
No.
No, jeszcze raz. Tak, no. Podejdź do kręcioła.
Masakra. Nie kręć.
Obniżę ci.
Nie kręć.
No.
<laughs> Nie, nie mogę. Jak ty odwalasz. No, idę. Jezu, czemu ona się ześliznęła, ta postać?
No, ci mówiłam, że to nie jest tak łatwo.
Ty po prostu spadłaś z deski.
No.
No. Naciskałaś coś, jak biegałaś po tej ścianie?
Nie.
A, normalnie się przechodzi. Dobra. No. Obniż mi. Jeszcze.
Nie mogę.
No możesz. Kręć dalej, kręć dalej.
No nie mogę. No nie mogę.
Dobra, nie rób nic. No, jedź do góry. No.
No nie mogę, no nie rozumiesz?
L naciśnij.
Nie mam! O te... Widzisz?
No, ciągnij do tyłu. No. Do góry to, do góry.
O.
A. Już, już, już. Nie radzisz sobie z padem. No. Nic nie rób. Cyk. Już?
Ja wezmę.
Dało radę?
Ja go wezmę. No co?
Nic.
I gdzie jest Baby Yoda?
Nie wiem, gdzie go zostawiłaś. Ale to było straszne. Dobra. Klocek widzę. Albo nie widzę. Tu jest klocek. Widzę go. Siedzi tu. Mam go. Ten był znacznie łatwiejszy. Gdzie zgubiłeś Baby Yodę? Bydlaku. Chodź tu. Zestrzelę cię moim mieczem świetlnym.
Kto?
Ja. Ciebie.
Czemu?
Za karę, za te wszystkie akcje, co odwaliłaś.
No przestań.
No co?
Nie atakować.
Chodź tu, dziadzie podły. Załatwię cię. Gdzie uciekasz?
Co tam jest?
Chocia. Cyk, trafienie. No chodź tu. Gdzie uciekasz? Chadzia, chadzia, chadzia. I cyk.
Zamknij.
<laughs> I cyk, twoje klocki przejąłem. Dobra, czas rozpocząć wyścig.
Toniczny.
Masakra z tobą. Gdzie, gdzie, gdzie? Nie da się, zacięło się. Czemu tylko do góry? Dać. Będzie wielki wyścig. Oh baby. Dwugłowy gadacz. Komentator. I, i...
Oho! To ten, no.
Jabba. Tak, to jest Jabba. Kamery mają. A, bo to jest R dwa D dwa.
Skup się na chwili obecnej. Czuj, nie myśl. Ufaj instynktom.
Dobrze.
Niech moc będzie z tobą.
Jak Harry Potter trochę wyglądał. O kurde, mam ścigacz też swój.
Mm.
No. O kurde, jak to sunie. Ja pierniczę.
O Jezu, wypadłam z toru.
Ja pierniczę, jak to sunie. Ią.
Który jesteś?
Czwarty.
A ja?
Piąta.
Najgorzej.
Tylko że ja ich widzę. O nie, walnąłem się.
Oj, śmignęli mi. Dziku!
No co chcesz?
Nie panuję nad tą prędkością.
Wiem, ja też. Ja pierniczę, jakie to jest chore. Jeszcze na tych przyspieszaczach to w ogóle
O ja.
ciągle w te skały walę.
Ja też. <laughs> No to...
<laughs> Czwarte miejsce jestem dopiero. A to jest dopiero pierwsze na trzy okrążenia. Jestem trzeci. Woo!
Jak ty ich wyprzedziłeś?
O, baby. O, jestem drugi. Dobre.
Nie wiem, gdzie ja mam... O, jestem czwarta.
O, o. Nie wiem, jak ja jakieś dzikie zakręty porobiłem. Jestem drugi.
Mm.
Ugh. Zderzył się ze mną. Dwa razy.
O ja.
Trzeci. To, to była jakaś część dziwna. Nie wiem, co to było.
W coś wleciałem. Coś.
A kurde, ale to jest prędkość.
Ja pierniczę. Jestem drugi. Uuu! A ty co? Walisz po ścianach?
Kto wali po ścianie?
Ty.
Tu jest najgorzej. Boże. Trzecia.
Zaraz będę pierwszy. Oh yeah. No już, już widzę pierwszego. Aj, zderzyłem się z nim. No, jestem pierwszy.
Jestem trzecia.
Znowu mnie wyprzedził dziad jeden. Kurde, ciężko.
Mhm. Szłam w trybuny.
Sebulba przede mną jest. No, fabularny. Gdzieś tam na torze jest jakaś część, która jest do zebrania, tylko jej nie ogarniam. Gdzie to leży dokładnie. Tylko raz to minąłem przez przypadek.
O ludzie, uderzyłam w środek.
Ajajaj. No, jestem pierwszy, jestem pierwszy.
O, znalazłam ją!
Tak? O.
No, chyba. Tak?
No, tak. Jeden na pięć, no. Super. Tylko nie wiem, co to w ogóle jest. Jestem pierwszy.
Dobrze. O, znalazłam drugą.
Jest git. Okrążenie trzy na trzy.
Znalazłam drugą.
Jest, wygrałem.
Znalazłam dwie części.
Super. <laughs>
<laughs>
Pas spadł. <laughs> Oj.
No.
<laughs> Już <laughs> ktoś tu się rozwalił przez niego. <laughs>
O, ha! O, ha!
Wszyscy tańczą labado. No co? Wygryw. Widzisz, jaki wygryw byłem? Po jak go poobracał. <laughs> I wyrzucił.
<laughs>
<laughs> Ci go zabrali.
Skąd wiedzieliście?
Dostarcz części do hangaru. Później do ciebie przyjdę, żebyś oddał chłopakom.
O nie, to jest Darth Maul. <laughs> Ile pieniędzy. <laughs>
Dub, dub go drzwiami.
Mama, pieniądze przyniosłem.
Teraz możesz spełnić marzenia Ani.
Pakuj się, nie mamy czasu.
<laughs> Język mu przyczos...
No, ona jest najlepszy.
Język mu... <laughs>
Złe.
Synku, moje miejsce jest tu, ale ty musisz ruszać.
Język mu przyczosnęło.
Wrócę i cię uwolnię, mamo. Obiecuję.
O, paniczu Anakinie. Przyznam, że wolałbym być bardziej ukończony.
No, musimy droida protokolarnego zdobyć.
Przepraszam, że cię tak zostawiam, Tripio. Żegnaj.
Ojej!
No i co? Dostaliśmy klocek? Aha, to trzeba ileś klocków zebrać?
Mhm.
Wąchaj spaliny. Co? Dwa na pięć.
To te, co ja znalazłam.
Tak. Git. Zdobyliśmy nowe postacie.
Anakin, musimy
Mhm.
Mamy droida protokolarnego.
opuścić Tatooine. Wracajmy szybko na statek.
Polecę z wami prawdziwym statkiem kosmicznym?
Możemy kupować postacie. Co on robi?
Ukradł nam.
Czy ja wiem, Jar Jar?
Menda. Gdzie on polazł?
Na pewno uważa, że jesteś uroczy.
Tu.
Jak tu?
Może jednak nie.
<laughs> Co, co ty bredzisz?
<laughs>
Wziął i uciekł nam z klockiem.
Złodziej!
A czekaj, a można kupować postacie?
Tu. Uciekł.
O! Warunki odblokowania. Oj.
Znowu to robi, nie wiem.
Trzeba, trzeba kupić plotki jakieś o postaciach, potem je znaleźć.
O, znalazłam część.
O, można kupić plotkę. Nie, co? Jak to kolejną plotkę trzeba kupić? Warunki odblokowania. Nie znaleziono plotek.
Nie mam siły tego podnieść.
Czekaj, bo wydaję pieniądze, nie wiem na co. Informacje. Nie znaleziono plotki. Bez sensu. Oj. Pani wybaczy. <laughs> A czekaj, a gdzie jest? Bo teraz mamy odblokowane wszystkie. O, jest Mandalorianin. Jestem Mandalorianinem.
Mhm.
Dobra. A tu są klocki wszędzie do odblokowania. Czemu ich nie łapiemy?
No chodź tu do mnie.
No klocek tu jest. Patrz. I potrzebuję imperialnego kogoś. Mamy kogoś z imper...
Mapka.
O Jezu. Tutaj. Złoczyńca. Imperialny desantowiec.
Nie mogę nic z tym zrobić.
Gdzie jest imperialny desantowiec? Jest. Gdzie jest ta moja postać? Tam do góry. No klocka odblokowuje. Tu o. Co ja z tym mam zrobić? Okej. Jaką on bombkę rzuca?
Hmm. Nie mam pojęcia. Co tutaj trzeba zrobić? Aha, dobra, tu trzeba klocka pierw przynieść i potem tym imperialnym. O Boże! Potrzebujesz jednej postaci. A, ty byś mi mogła pomóc, ale ty gdzieś sobie biegasz znowu.
Idę do ciebie.
Potrzebuję kogoś z mocą. Gdzie wlazłaś znowu?
Nigdzie. Toś ty coś nacisnął.
Nie, ty zminimalizowałeś grę.
Niby jak.
No normalnie. Przecież na padzie się nie da. Mm. Potrzebuję Jedi. Bohaterowie. Nie ma tego... A, bo w sumie mogę Vadera. Też nie głupi plan. Okej. Gdzie jest Vader? Nie ma Vadera. Czemu mi nie wzięło Vadera?
Co ja z tym robię?
Nie wiem, co odwalasz.
Patrz.
Okej. Czemu Vader jest niedostępny? O, jest, mam Vadera. Dobra. Gdzie to było? No teraz przylazłaś.
No przecież ci mówiłam, że idę do ciebie.
Tyle czasu czekałem na ciebie. Tyle czasu na ciebie czekałem, to teraz przylazłaś. No to ustaw mi tam jakiś klocek. Eh, dobra, nieważne, bo dalej świrujesz. Nie, nie mogę z tobą. Prosiłem cię o jeden klocek, żebyś mi podstawiła. Ciekawe, czy mogę tutaj zrobić. O, no. No, czemu mi zepsułaś? No, no nie mogę, no. Jezus, kobieto. Aha. Nie da się tak, trzeba kolejny podstawić. O ja cię, ale są z tobą problemy.
Nie wie, co zrobić. Potrzebuję tego zmienić się.
No.
O.
To się w niego zmień. Po to go ustawiłem. No, ale on już jest.
Tak?
Sam go wezmę, bo znowu nie ogarniesz. M- mówiłem ci, że on już jest.
No chcę zmienić.
Że tylko klocek potrzebuje. Już idę nim.
Hmm.
No czemu nie da się? Jeszcze jeden potrzebuję klocek?
No jak? Przecież ja wskoczyłam.
Aha, bo... Nie.
Co?
Czemu on jest odsunięty? Wytyfy.
<laughs> A ty teraz przylazłaś.
No. Masz klocek. Ustaw je. Ustaw je. Jeden na drugim. O ja cię, <laughs> no.
Mm.
No. Nie da się, no daj mi jeszcze jeden.
No jak nie dasz rady? Odsuń się.
No widzisz, co to robi?
Czemu zepsułeś?
No to mówię, że się nie da, to mi nie dasz trzeciego klocka.
Gdzie on był?
No stoją koło siebie wszystkie trzy.
Tak?
Nie, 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 nie mogę.
Jak trzy, dwa tu stoją.
Tak?
A nie, teraz widzę.
Ech, tragedia z tobą.
No.
Jak ty się nie orientujesz, co się dzieje.
No spadłam.
Dobrze.
Co?
Ustawię sobie trzy klocki.
Spadłam.
Dobrze.
Przestań! Dam ci go do góry.
Aha. Boże, ja miałem to zapamiętać. <laughs> Czekaj. Aha. Cyk, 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 cyk. Dobra. Imperialny kod złamałem.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Skrzynią w ciebie celuję.
Dobra, już, już, już sobie poradziłem.
<laughs> No co? <laughs>
Tak mi pomogłeś.